Siema, z tej strony Mk. Dzisiaj będziemy budowali nowy filtr kaskadowy do mojego krewetkarium, bo uznałem, że poprzedni ma zbyt małe media filtracyjne i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego nie zbudował na patencie, czyli proszę bardzo, pojemnik na płatki za parę złotych ze sklepu. Generalnie za 7-8 zł można taki pojemnik kupić, to jest 5-litrowy. Co będziemy jeszcze do tego potrzebowali, żeby to zbudować? Silikon. Tak, ja używam uniwersalnego lub szklarskiego. Nie mam akwarystycznego pod ręką. Wody mam tutaj trochę, bo to myłem. Dlatego używam uniwersalnego, niesanitarnego, bo sanitarny zawiera chemię przeciwgrzybiczną i pleśniową i uważam, że ten sanitarny nie nadaje się. Lepiej użyć uniwersalnego. Słuchajcie, jedna końcówka, to jest końcówka do węży ogrodowych. Ona oczywiście tutaj nie ma oryginalnie tej uszczelki, ale też kupicie ją w sklepie. Taką końcówkę kupicie za powiedzmy złotówkę i tyle. Uszczelki się kupuje w paczkach, zaraz Wam pokażę. Co będziemy jeszcze do tego potrzebowali? Dwie końcówki z gwintem w środku, to jest gwint jedna, druga. To są żeńskie, to jest bodajże męska końcówka. Też nie ma uszczelki, ja już założyłem. Tutaj trzy kolanka, wszystko na jedną drugą i kawałek rurki oraz jakieś zakończenie. Można dostać oryginalne takie białe tutaj zakończenie, ja niestety go nie dostałem i założyłem to, ale będę to zmieniał. No i słuchajcie, co robimy? W rurce robimy tutaj dziurki. Aha, nie powiedziałem o najważniejszym. Słuchajcie, mój filtr opiera się na tym, że mam tutaj pompę. Starą pompę wewnętrzną do akwarium. Tutaj pamiętacie, oczywiście montuje się zawsze taką dużą gąbkę i tą pompę wrzucamy do akwarium. Więc od czego zaczynamy? Przycinamy sobie rurkę taką mniej więcej na długość naszego akwarium. To później Wam pokażę, jak sprawdzić. I pojemnika. W tym pojemniku robimy dwie dziury. Tutaj jedna dziura musi być, ściągniemy pokrywkę. Jedna dziura musi być taka, żeby nam wszedł tutaj ten, widzicie, ta końcówka od tego, a druga dziura musi być taka, żeby weszła nam ta końcówka tutaj do środka. No dobra, od czego zaczynamy? Bierzemy taką pompę, układamy ją do góry nogami i wciskamy w pojemnik. Wciskamy ją do samego dołu.
Ok. Tak to mniej więcej, słuchajcie, powinno wyglądać. Ja już wężyk nasadziłem, żeby mi było łatwiej, ale wy to sobie sami zrobicie. Po czym tak, zakładamy tutaj o-ring gumowy i wkładamy tutaj końcówkę. Dobra, mamy końcówkę. Bierzemy tą żeńską i, nie, przepraszam, jeszcze o-ring, tak? O-ring tutaj. Zakładamy gumową uszczelkę i zakręcamy. Pamiętajcie, że ta końcówka od węża ogrodowego też musi mieć ten gwint na 1/2 cala. To są takie gumeczki. Słuchajcie, to kosztuje złoty 35 sztuk, tak? Dobra. Co robimy dalej? Ten wężyk od pompy zakładamy tutaj na tą końcówkę i mocno to wszystko zaciskamy. Słuchajcie, tego nawet nie trzeba żadną opaską łapać, tak? Dobra, mamy pompę wrzuconą, mamy założone to, zakładamy tą końcówkę, dajemy tak samo uszczelka gumowa, przychodzi nam tutaj druga uszczelka, którą zakładamy. Słuchajcie, ja ten patent zobaczyłem na internecie. Jak gość robi coś takiego, naprawdę mi się to spodobało, bo jest to super, super fajna sprawa. Chciałem sprawdzić, jak to działa. I tak samo, słuchajcie, zakręcamy to, dosyć mocno to skręcamy. Cały myk polega na tym, żeby te otwory były idealnie wycięte. Ja to robię lutownicą, po prostu wypalam ten otwór, delikatnie powiększając po milimetr, po dwa ten otwór, po to, żeby za każdym razem sobie sprawdzić, gdzie mi jeszcze brakuje, gdzie muszę powiększyć ten otwór, a gdzie nie, tak żeby tylko te uszczelki gumowe mi do tego wystarczyły. Słuchajcie, jak mamy tą rurkę, jak sobie kupimy metr rury, to musimy uciąć trzy takie kawałki. Nie wiem, ile mają, ze 2-3 cm. Chodzi o to, żeby to poskładać, tak? Wkładamy tu, wkładamy tu i składamy to tu. Te są po to, że zakładam, zobaczcie, tu końcówkę, daję sobie tak samo w dół, ale to sobie zakładam jeszcze na dół, raz i to daję tu. Oczywiście fajnie by było to wszystko posmarować silikonem, tak? I zacisnąć, żebyśmy mieli tutaj pewność, że nic nam w przyszłości nie będzie ciekło.
Także to tak należy zrobić. No i słuchajcie, no jak już robimy coś na patencie, to warto by było to dalej pociągnąć, więc użyjemy w moim zbiorniku, tak żeby ta pompa miała cały czas przepływ moich biobali. To są moje biobale ze sklepu za 5 zł. 3 sztuki kosztują 2 zł. Więc kupiłem sobie kilkanaście takich biobali. Też patent. Słuchajcie, ale myślę, że fajny. Można tego nawrzucać. Na pewno to zastąpi nam biobale. Nie radzę używać używanych, tak? <laughs> Chociaż możecie spróbować to wyparzyć delikatnie i no nie delikatnie, no chyba bardzo to wyparzyć i tyle. Słuchajcie, można nawrzucać jeszcze tutaj ceramiki i tak dalej. Można ułożyć na koniec tutaj gąbeczki, tak. Drugą gąbeczkę rozpakujemy. Gąbka kosztuje, ta akurat delikatna gąbka kosztuje złotówkę czy półtora złoty, chyba 30. Słuchajcie, nacinam ją, bo wiem, że tutaj z tej strony będę miał taki przewód, tak. O, tutaj sobie, o, elegancko to wstawimy, słuchajcie, napchane. Słuchajcie, jak mi przyjdzie ceramika, nawrzucam tu ceramiki czy zeolitu. Generalnie 5 litrów, słuchajcie, pojemności na media filtracyjne. Nie powstydziłby się tego nie jeden kubełek. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Zobaczymy, jak się to będzie miało. Jeszcze raz Wam to pokażę z tej strony. Fajne jest to dlatego, że można sobie, o, wziąć klapkę, przewód przeciągnąć, założyć klapeczkę, cyk. Tutaj można sobie jeszcze coś tam kombinować i tak dalej, tak? Ale zamykamy generalnie. Nic nie widać, nic nie leci, nic nie cieknie. Fajna sprawa. Jeszcze raz Wam to pokażę. To jest tak wymierzone akurat. No to musicie sami mierzyć, tak? Ja nie będę tych wymiarów tutaj, tej rurki, ani tej nikomu podawał. Zakładamy to, powiedzmy, moja ręka to jest ściana akwarium. Zakładamy to tak, bądź możemy ten pojemnik sobie postawić tak, żeby tutaj była szyba, tak? Żeby tutaj w tym momencie zaraz była szyba. Zakładamy i puszczamy. No będziemy mieli dużo problemów na pewno z odpowietrzeniem. Ale to jest jakby już indywidualna każdego sprawa. Ja Wam tylko jeszcze powiem, że w akwarium mojego typu, gdzie mam krewetki, postanowiłem, że Użyję jeszcze takiego prefiltra, tak? I możecie kupić, słuchajcie, za złotówkę taki koszyczek. Generalnie fajna taka gąbka. Mydło się do środka wkłada, słuchajcie, ale ona się świetnie nadaje, ta gąbka, do tego, żeby ją tutaj przyciąć. Jest taka kieszonka na mydło, żeby ją tu odpowiednio, słuchajcie, przyciąć. No dobra, słuchajcie, założyłem już tutaj gumki. Tutaj są dwie, dwie i dwie. Dałem po dwie, gdyby mi któraś pękła, żeby mi to po prostu się nie rozleciało. Nie wiem, czy zobaczycie, też już uszczelniłem tutaj silikonem tą rurkę, a tej rurki nie uszczelniałem, dlatego że pamiętajcie, tutaj z góry jeszcze wiem, że sobie mogę uszczelnić, więc tutaj sobie dałem silikon, ale w tym miejscu sobie nie dałem silikonu. Dlaczego? Dlatego, że to jest tylko wypływ i generalnie on nie musi być szczelny, ale druga sprawa jest taka, że będę chciał tym przecież sobie regulować, w którą stronę ma mi to lecieć woda, czy w tą, czy do przodu i tak dalej, tak? Może będę potrzebował dłuższy, czy to skrócić i zobaczymy. Dlatego tutaj w tym miejscu silikonu nie daję i on też nie jest potrzebny. W całym generalnie tej krawędzi nie jest to potrzebne. I słuchajcie, ostatnia sprawa. Pamiętajcie, żeby tych otworów nie robić na samej górze, dlatego że woda, która spływa, ona musi pod ciśnieniem wypłynąć tą rurką. Pompa, którą ja akurat mam, ona ma wydajność bodajże 500 litrów na godzinę, więc generalnie poziom wody mi się podniesie tak gdzieś do pół centymetra brakuje mi, żeby mi się zaczęło górą przelewać. Więc generalnie radzę te otwory robić poniżej, żeby tutaj ta górna krawędź była od górnej krawędzi pojemnika minimum 3,5 cm, nawet do 4. To powinno zdać spokojnie egzamin. To też zależy od powiedzmy siły waszej pompy, no bo jak macie 800, no to generalnie ona tyle wody napompuje, że przez tą rurkę nie zdąży ona wylecieć i tyle. Dobra, kolejne wejście to zobaczymy, jak ten filtr pracuje. Dobra, odpowietrzamy to. Tam w środku jest rurka. Ja to włączę. Ona jeszcze chwilę to potrwa, zanim odpowietrzy, ale już praktycznie jest końcówka. Zaraz się tu podniesie w baniaku poziom wody. Pompa się wyciszy. Chodzi praktycznie bezszelestnie. No tu już zaczyna coś powoli ciec. I zobaczcie, na jakim poziomie jest woda. I na takim się u mnie stabilizuje. Przepływ dosyć fajny. Tak jak już wcześniej mówiłem, filterek działa.
No, działa. Filtr działa. I to tyle. Siema.